Krzysztof Dęga, witam i zapraszam na dzisiejsze spotkanie. Dzisiaj znowuż porozmawiamy sobie o proroczych snach. Za chwilę połączymy się z panią Anią, która na co dzień mieszka już w Wielkiej Brytanii. Pani Ania chce nam opowiedzieć o swoich proroczych snach, które śnią jej się od wielu, wielu lat. A ja przypominam, że jeśli chcecie opowiedzieć o swoich proroczych snach lub macie inne jakieś tematy, które mógłbym poruszyć na tym kanale, to piszcie do mnie. Mój adres to krzysztof.dega@wp.pl. Podajcie swój numer telefonu lub login na Skype'ie. To na pewno ułatwi nam kontakt. A już za chwilę rozmowa z panią Anią, którą wcześniej zapowiadałem. Dobrze, tak jak wspominałem wcześniej, napisała do mnie pani Ania i w tej chwili już mamy z panią Anią połączenie. Witam serdecznie. Pani ma prorocze sny od wielu, wielu lat, z tego co pani napisała. Pierwsze, jak miała pani 12-10 lat. Jak to wyglądało?
To znaczy, no wiadomo, no, obudziłam się i no, dla takiego małego dziecka to takie dziwne przeżycie, prawda, że śni się kościół, osoby, które częściowo się znało, częściowo nie. Tak jak opisywałam panu właśnie, że ten sen no, to był taki, że wchodzimy do kościoła na taką niedzielną mszę. I pierwsze, co mnie tak zaciekawiło, że u nas w kościele są takie trzy nawy na chórach, nie? I w każdej tej nawie stał taki wielki anioł, no wiadomo, to jest takie wyobrażenie jak, prawda, jak, że skrzydła, biała szata i mszę świętą odprawiał święty Jan. Nie wiem czemu, ale wiedziałam, że to święty Jan, ale to nie było tak jak ksiądz stoi przy ołtarzu, tylko on tak bez przerwy gdzieś chodzi po tym ołtarzu. Nie przy tym. I było właśnie, że ja siedziałam w ławce i widziałam znajomych, przy których biegała taka mała dziewczynka w białej sukieneczce, w takiej niby jakby koszulince. No i tych znajomych znałam, bo to z tej samej wsi, z której pochodziłam, ale nie wiedziałam, że oni nie mają takiego małego dziecka. I znowu też widziałam osoby, które wiedziałam, że nie żyją, a też były na tej mszy.
Ale to były te osoby znane pani? Znała pani te osoby?
Tak, tak, że znałam te osoby kiedyś.
Ale wiedziałam, że one nie żyją i bardzo tak zwróciło moją uwagę to, że siedzi właśnie tak jak opisywałam, nie? Że siedzi dziewczyna, przy której stoją takie dzbany wody. Ale nie wiem czemu też, że właśnie, że ta nazwa stągwie. To ja mówię, że nawet dziecko, które mając tam 10 czy 12 lat, no to nie zna raczej takich pojęć, prawda? I właśnie, że te stągwie z wodą. I przy niej siedziała taka starsza kobieta, a ta dziewczyna była w wieku powiedzmy 20 lat, ona mówi: mamo, nie płacz, bo ja muszę dźwigać te stągwie z wodą.
Mhm.
No i później, no jeszcze tam, no wiadomo, że tam coś tam jeszcze, no wszystkiego się nie pamięta, ale po obudzeniu się, no to właśnie zapytałam mamy i babci wtedy, pamiętam, mówię, że śniło mi się coś takiego. No i oni nawet właśnie mówią, że chociażby chodziło o tą dziewczynkę, że tym znajomym właśnie zmarła dziewczynka w wieku chyba pół roku czy coś takiego po urodzeniu.
Mhm. Czyli to jakby ta dziewczynka pojawiła się w tym śnie, w tych znajomych pani rodziny, powiedzmy, gdzie pani mieszkała.
Tak, tak.
Mhm. Ale to nie jest jedyny sen proroczy.
No nie, to znaczy jeszcze było na przykład tak, że po śmierci mojego brata, co było, że ja na przykład długo nie jeździłam do Polski, bo i praktycznie mój pierwszy wyjazd prawie po 9 latach z Anglii do Polski to był na pogrzeb mojego brata i wcześniej on mi się nigdy nie śnił. A było właśnie coś takiego, że jak wyjeżdżałam, siedząc w autobusie, po prostu usnęłam. No i też właśnie śniło mi się, że on wyszedł, ale tylko z jednym synem i z żoną, tak jak zawsze na przykład myśmy wyjeżdżali z domu, nie? No to tam, że wychodzili, wszyscy stawali na schodach, machali nam i właśnie to było tak jakby pożegnanie, bo tam po pogrzebie.
Mhm.
To i na przykład co jeszcze? Dokładnie miesiąc przed śmiercią mamy przyśnił się też mój brat.
Mhm.
I to tak,
Jak to wyglądało? Czy ten brat coś mówił właśnie o mamie?
właśnie o mamie nie, tylko że wcześniej jeszcze, bo mama w sumie tak w ciągu tygodnia zmarła, dość szybko, nie, za bardzo nie chorując. Pojechała po prostu do szpitala z przeziębieniem i nie wróciła. <clears throat> A Znaczy ja wiedziałam, że będzie wesele mojego bratanka właśnie. I on mi się tak przyśnił, mój brat, dosłownie miesiąc, równy miesiąc przed śmiercią mamy, że on będzie na tym weselu.
Mhm. I tak faktycznie to wesele miało miejsce, tak?
Tak, to wesele miało miejsce.
Mhm. Opowiadała Pani w rodzinie, że ten zmarły brat jakby się Pani przyśnił, że będzie na tym weselu?
Tak, to znaczy rodzinie nie opowiadałam, ale jeszcze jak właśnie mama żyła, bo mama zmarła dopiero miesiąc później, to właśnie ja jej opowiadałam. Ten sen, mówię właśnie, że mi się brat przyśnił właśnie z taką wiadomością.
I co mama mówiła? Czy mama też takie sny prorocze miała?
Tak, mama właśnie też po śmierci brata, to nawet mi opowiadała właśnie, że często jej się śnił i nawet miała taki sen, że przyśnił jej się z małym dzieckiem na ręku, że przyszedł do niej tak jakby z małym dzieckiem na ręku, a to tak jakby o to chodziło, że mojemu bratu pierwszy syn, który się urodził, to był z ciąży bliźniaczej, a to drugie dziecko po prostu zmarło.
Mhm. Mhm.
Znaczy zmarło jako w płodzie, prawda?
Mhm.
Nie urodziło się ten, tylko właśnie ten jeden chłopak się urodził, natomiast to drugie dziecko zmarło i on tak jakby do mamy przyszedł z tym małym dzieckiem na ręku.
Mhm. A czy wśród Pani znajomych też właśnie spotykała się Pani z tym, że ktoś mówił, że ma takie prorocze sny?
Ale kto? Moja mama czy
Wśród znajomych na przykład. Czy były takie przypadki? Halo, słyszymy się? Oj, nie widzę Pani.
telefon miał?
O, teraz widzę. Coś przez chwilę przerwało. To jeszcze raz może zadam to pytanie, tak? Czy wśród Pani znajomych zdarzały się takie przypadki, że ktoś też miał prorocze sny, że kontaktował się jakby z osobą zmarłą, albo ta osoba zmarła przekazywała jakąś informację?
Znaczy powiem tak, że w kręgu znajomych raczej się tak nie mówi o takich rzeczach, bo nie każdy w to wierzy. O, może tak to w ten sposób ujmę.
No właśnie, nie każdy chce o tym opowiedzieć, prawda? A chociaż takie przypadki bardzo często się zdarzają, ale ludzie nie chcą o tym mówić.
Ale no mi się też tak wydaje, bo na przykład tak jak opisałam panu też, że właśnie przed śmiercią mamy, ja po prostu tak jakbym ją widziała, że ona przyszła, usiadła mi wezgłowiu łóżka.
Mhm. Ale pani odczuwała to, że to jest mama?
Mhm.
Ona jakby siadała na tym łóżku w tym śnie, tak jak zawsze siadała, powiedzmy w jakiś tam sposób, w którymś miejscu.
To znaczy nie, bo ona po prostu tutaj u mnie, w Anglii. Ona gdzie nigdy tutaj u mnie w tym domu nie była.
Mhm. Mhm.
Tylko ja
Rozumiem, czyli już po śmierci po prostu.
nie, to już było tak, że w sumie ona już była umierająca, a zmarła tak jakby na następny dzień. Ale już była nieprzytomna, bez kontaktu i tak dalej.
Czyli można powiedzieć, że przyszła do pani i jakby zasygnalizowała, że odchodzi. Dała pani znak.
No tak, tak jakby, no, chciała się pożegnać.
Mhm. Jak pani to odczuła? Pani, jak ta mama się pojawiła w tym śnie i czuła pani, że siada na to łóżko, to pani się bała, czy nie?
To znaczy, ja nawet nie wiem, czy to można nazwać snem, to było prawie tak jakby na jawie, ja po prostu przez sen, ja tak jakbym ją widziała, że ona siada i dosłownie takie zimno jakieś przeszło, że dosłownie aż mi się kołdra podniosła z zimna tak jakby z tego, ale po chwili ja przestałam się bać i tak jakbym otworzyła oczy i no zniknęła.
Mama nic nie mówiła wtedy, tak? W tym śnie. Tylko się pojawiła.
Nie. Tylko po prostu tak jakby usiadła, ja czułam, że to łóżko się tak ugina, tak jakby faktycznie ktoś siadał.
Mhm. Czy jak pani się przebudziła, to czuła pani, że coś złego mogło się wydarzyć wtedy?
To znaczy ja przypuszczałam, bo my cały czas z siostrami byłyśmy w kontakcie, że mama jest już w złym stanie i po prostu no, czekałam już tylko do rana na wiadomość, że mama może odejść.
Mhm. I faktycznie tak było.
I faktycznie tak było.
A wśród pani znajomych właśnie, czy ludzie wierzą w to życie po śmierci, czy nie?
Przepraszam jeszcze raz.
Wśród pani znajomych, czy znajomi pani wierzą w takie życie po śmierci albo w takie znaki dawane przez zmarłych?
No, tak jak powiedziałam, no, trudno mi powiedzieć, bo raczej nie rozmawia się na takie tematy.
Mhm, mhm.
Bo na przykład mój mąż nie wierzy, on mówi, że jemu nawet się nigdy nic nie śni.
Ale niektórzy właśnie nie pamiętają swoich snów, bo się mówi, że niby każdemu się coś śni, tylko że po prostu na rano już po przebudzeniu nie pamiętają niektóre osoby tych swoich snów.
No, no właśnie.
Ale z proroczymi snami miała Pani kilkakrotnie w każdym bądź razie do czynienia.
Miałam jeszcze właśnie taki sen, że przyśnił mi się kolega, to nawet po prostu ja zapomniałam o nim. Pracowaliśmy kiedyś tam razem w Polsce i no nawet powiedzmy, no drogi się rozeszły, nigdy tam nie myślałam. I faktycznie przyśnił mi się kiedyś właśnie na peronie pełno ludzi i ja go widzę, że on idzie do pociągu.
Mhm.
Tak jakby, no pociąg stał na peronie, pełno ludzi i on po prostu tak jakby szedł w stronę pociągu, ale tak się odwrócił i pomachał do mnie. I później, 2 dni później, przypadkowo rozmawiałam z kolegą, z którym też żeśmy razem pracowali, ale on jest też tutaj w Anglii. I właśnie mówi, słuchaj, czy ty wiesz, że ten i ten zmarł? Ja mówię, wiesz co, mówię, nawet nie mów, mówię, on mi się przyśnił, mówię, 2 dni temu.
Czyli też jakby dał znak, że coś się z nim dzieje.
Tak jakby się pożegnał, ale ja mówię właśnie, że nawet nie myślałam o tej osobie.
Mhm. A ogląda Pani ten mój kanał i na przykład tę audycję z panem Krzysztofem Jackowskim?
Tak, pana oglądam, pana Krzysztofa Jackowskiego oglądam.
W dzisiejszym programie to już wszystko. Myślę, że rozmowa była bardzo ciekawa. Pani Ania opowiedziała nam o swoich kilku proroczych snach. Przypominam, jeśli macie ochotę i chcecie się podzielić swoimi doświadczeniami w tej materii, piszcie do mnie maila. Mój adres mailowy to krzysztof.dega@wp.pl. Ten adres jest również zamieszczony w opisie tego filmu, więc jeśli nie zdążyliście go zapisać, to po prostu wejdźcie sobie w ten opis. Czekam również na Wasze propozycje innych tematów, które można by było poruszyć na tym kanale. Zachęcam do subskrypcji, lajkowania i komentowania jak zwykle. A dziś to już wszystko. Żegnam się z Wami. Krzysztof Dęga. Do zobaczenia.